Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio, piątuniuniunio, jak kto woli. E, po południu jest trzydzieści stopni w słońcu, pogoda bajeczna, ptaki śpiewają. Jest przepięknie, a ja, słuchajcie, otwieram sezon grzybowy. Schodząc tutaj dzisiaj poić moje krowy, pod drzewkiem owocowym znalazłam smardza. Rośnie sobie tutaj. <laughs> Zaskoczenie jest wielkie, bo powiem Wam, że pierwszy raz w życiu w ogóle znalazłam tego grzyba. Zaraz go tutaj spróbuję wykręcić. No chodź tutaj malutki. Hej, już wykręciłam mojego smardza. Tutaj jeszcze jakiś ślimak się w niego władował. Won. Won stąd. Ślimaka wyrzucimy, bo mi jest niepotrzebny. No i wygląda smardz tak. Jest taki pomarszczony. No i tak jak mówię, widzę go pierwszy raz w życiu. Jestem zaskoczona, że coś takiego tutaj znalazłam, bo generalnie one tutaj rzadko występują na moich terenach. Nie słyszałam, żeby ktoś smardza znalazł. No i występują one, z tego co wiem, po obfitych deszczach na terenach takich raczej mokrych, podmokłych, w lasach, no iglastych, liściastych, ale o podłożu mokrym. No tutaj akuratnie teraz trochę tej wilgoci miały, bo tam mi zawsze gdzieś tam z kranu, z węża woda poleci, <laughs> także on tej wilgoci tutaj miał, ale mimo wszystko no jestem zaskoczona, bo ten grzyb głównie występuje bardzo licznie w Czechach, na Słowacji, ale wiem, że w Polsce też jest, też go zbierają. No i jest to taki jeden z pierwszych wiosennych grzybów i potocznie mówi się, że otwiera on sezon grzybowy, na który tak bardzo czekają grzybiarze. Także ja tutaj śmiało mogę powiedzieć, że piękną wiosenną porą, gdzie wszystko kwitnie, znalazłam już smardza i otwieram sezon grzybowy. Hmm, na początku powiem Wam, że miałam taki mały dylemat, czy aby na pewno jest to smardz, czy czasem nie jest piestrze-, piestrzenica. Z tego względu, że smardz ma owocnik taki stożkowaty bardziej, no a piestrzenica jest płaska, no ale tutaj widać dziurę Coś go tutaj trochę zdegenerowało i jest to po takiej mm, dokładnym, po, do, po dokładnych oględzinach owocnika, no ewidentnie widać, że ta struktura wskazuje na to, iż jest to smardz, także pozostaje przy tej nazwie grzyba. Zresztą <laughs> jeść go nie będę, bo jest tylko jeden. Skończy on w formalinie <laughs> jako okaz. Córka już właśnie się nim zainteresowała, żeby zachować go, bo jednak tutaj, no mówię, pierwszy raz w życiu go spotkałam. Główka smardza jest taka pofałdowana, pomarszczona. W różnych opisach tego grzyba używa się terminu, że jest to taki ażurowy styl. No jest to grzyb, jak widzicie, nieduży, ale bardzo smaczny, arcysmaczny, jakby to <laughs> rzekł sam Makłowicz. I słuchajcie, na pierwszy rzut oka on się wydaje taki solidny, twardy, ale to są tylko pozory. On jest kruchutki, korzonek w środku tutaj pusty i nie wiem, czy rzeczywiście ten korzonek taki jest, czy tutaj ten ślimak go wsunął i, i ta dziura jest. Pierwszy raz go znalazłam, także w rzeczywistości nie wiem, jak on prawidłowo wygląda, ale jest to, z tego co zauważyłam, taki grzyb dosyć kruchy. Miąższ smardza zawiera bardzo dużo białka, błonnika i różnego rodzaju węglowodanów. Ma też bardzo cenne właściwości i jest takim bardzo poszukiwanym grzybem przez zielarzy. Nawet powiem Wam, że <laughs> w państwie, którego nazwy tutaj teraz nie wypowiem, z racji barbarzyństwa, jakiego się, jakiego się to państwo dopuściło, ale smardz tam jest bardzo ceniony przez zielarzy. Robią oni ze smardza różnego rodzaju nalewki i takie specyfiki, bo ma on bardzo wiele takich właśnie właściwości cennych dla organizmu człowieka. Pierwszego grzyba już znalazłam i to nie byle jakiego, bo od razu rarytasa. Także sezon grzybowy uważam za otwarty. A tam na olsze siedzi słowik. Pięknie śpiewa. Ja go widzę, ale kamerą tutaj go nie ściągnę, bo trzymam w jednej ręce, w drugiej trzymam moje trofeum.
Przepięknie śpiewa. Śpiewają również inne gatunki ptaków. No wiosna tutaj w tym roku jest taką prawdziwą polską wiosną, bo wszystko rozwija się miarowo, rytmicznie w swoim, że tak powiem, stylu. No a do tej pory po inne lata bywało tak, że było zimno, zimno, naraz wybuch gwałtownej, wysokiej temperatury, wszystko zakwitało raptownie w jednym czasie, dwa tygodnie i po wszystkim, a teraz tutaj już y, można powiedzieć, że od miesiąca u mnie na zachodzie y, wszystko kwitnie, zaczęły kwitnąć y, dzikie śliwy. No teraz akurat y, kwitną wiśnie, czereśnie, zaczynają już jabłonie kwitnąć. Obłędnie pachną, słuchajcie, zapach jest obłędny. Zostało nam tutaj jeszcze parę sztuk uli, bo pawilony już pojechały na rzepak. No i pszczółki tutaj ostro już zbierają miód. Słuchajcie, jaki brzęk jest. Przepiękna pora roku. No i fajnie, że to wszystko tak odbywa się łagodnie, jak powinno być, bo można cieszyć oczy fantastycznym widokiem, zmysły szałowym zapachem. No i jest cudownie, bajecznie. A ja zasuwam do domu z tym oto okazem. No i cóż, żegnam się z wami, kochani, i do następnego. O, tam na jabłonie akurat nie przyleciał ptaszek. Zaraz może spróbuję go ściągnąć. Nie wiem, czego będzie widać. Wróbelek chyba. <laughs> Z daleka też nie widzę. O, już pofrunął. No także, kochani, żegnam się z wami. Życzę wam udanego sezonu grzybowego, no i innych sezonów dla pszczelarzy, sezonu pszczelarskiego dla grzybiarzy, grzybowego dla rolników, owocnych plonów, dla ludzi pracujących, wytchnienia w pracy, dla wszystkich e, odpowiednich, że tak powiem, klimatów, zdrowia, siły i przede wszystkim spokoju. Trzymajcie się, kochani, do następnego.